Dzień dobry, Małgorzata Kozicz, zapraszam na program Wilno łączy. Wykonują pracę, w której czasami zostają oplute albo tarzają się po dywanie, ale często są świadkami prawdziwych cudów. Dzisiaj dowiemy się o tym, jak wygląda od kuchni praca logopedy i pedagoga specjalnego. O tym, jak się rozwija mowa dziecka, jaka w tym jest rola specjalisty, a jaka rodzica i o emocjach, które ogarniają, kiedy pada pierwsze wyraźne słowo, porozmawiamy z naszymi dzisiejszymi bohaterkami.
Urszula Sabukiewicz. Jako surdopedagog prowadzi terapię dla dzieci niesłyszących. Z kolei jako logopeda wspiera dzieci w prawidłowym rozwoju mowy. Nieustannie się dokształca i szuka nowych sposobów na współpracę z dziećmi. Gra na pianinie i gitarze, ma kota i psa, którzy są wspaniałymi przyjaciółmi, i marzy o spędzeniu 2 tygodni na Malediwach. Renata Gerasim, pedagog specjalny, logopeda z powołania. Uważa, że praca pedagoga łączy w sobie także zawody aktora i animatora. Każde zajęcie stara się zamienić w małe przedstawienie teatralne. Nawet po wielu latach pracy każda wywołana głoska sprawia jej ogromną radość i wzruszenie. Wolny od pracy pedagogicznej czas poświęca swojemu hobby – makijażom.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Usłyszałam kiedyś od pewnej logopedki, że jest to zawód niewdzięczny. Podczas pracy na przykład nad artykulacją dziecka można zostać nawet oplutym. Wiele sił trzeba zaangażować, a efekty przychodzą dosyć powoli. Czy zgodzicie się z takim opisem, Renato?
Tak, zgadzam się. Tak jest, że dzieci często się też wstydzą wykonywać ćwiczenia aparatu artykulacyjnego, ale to naprawdę sprawia ogromną radość i dla mnie, i dla dzieci. Czasem też myślę, że jesteśmy jak stomatolodzy trochę, bo zaglądamy dziecku do buzi, widzimy wszystko i ja osobiście często zachęcam dzieci i mówię, że ja pozwalam pokazywać dla mnie język. I dzieci to też bardzo dobrze odbierają.
Urszulo, dla Ciebie w Twojej pracy więcej takich trudności, czy też momentów jednak radosnych, jak Renata mówi?
Tak naprawdę takich momentów jest dużo różnych, i takich dobrych, i takich troszkę smutniejszych, ale tak na ogół to na zajęciach tkwi zabawa, więc wszystko przez zabawę i musi być obowiązkowo na wesoło.
Wprowadzasz właściwie te dzieci, które mają problemy ze słuchem, w ten świat dźwięków i mowy, czy można tak powiedzieć?
Tak, zgadzam się. Ja bardziej się specjalizuję w pracy z maluszkami, czyli dziecko ma wadę słuchu, nie słyszy od urodzenia, jest zaopatrzone w implanty ślimakowe bądź aparaty słuchowe i prowadzimy taką terapię słuchu, czyli wychowanie słuchowe. Czyli uczymy się słyszeć, słuchać, zapoznaję ich ze światem różnych dźwięków, muzyki, otoczenia, odgłosów przyrody, odgłosów zwierząt.
Renato, ty podczas swojej nauki i też lat pracy również miałaś do czynienia nie tylko z dziećmi, które wymagają takiej logopedycznej terapii sensu stricte, ale też z dziećmi, które mają różne specjalne potrzeby, na przykład niewidzącymi dziećmi, czy jeszcze jakichś specjalnych potrzeb.
Tak naprawdę to takie doświadczenie miałam tylko na studiach. Też mnie bardzo zaciekawiła praca z dziećmi niesłyszącymi. No, ale tak się zdarzyło, że jestem logopedą w szkole ogólnokształcącej.
Sądząc choćby po tym, jak umawiałyśmy się z Wami na wywiad, macie bardzo dużo pracy i trudno nawet znaleźć taki termin pasujący dla wszystkich. Czy świadczy to o tym, że logopedzi są tak naprawdę rozchwytywani na Litwie i mają dużo pracy? Czyli czy więcej dzieci tak naprawdę dzisiaj potrzebuje logopedy niż to było wcześniej? Urszulo, jak Ci się wydaje?
Tak, ja się zgodzę na pewno. Często bywa tak, że dziecko po prostu nie zbiera tego słownictwa, tak, że mowa się rozwija troszeczkę później, tak. No i właśnie logopeda jest bardzo potrzebny, a szczególnie logopeda mówiący w języku polskim, w języku rosyjskim, tak, no, czyli mało nas jest.
Jak byś powiedziała rodzicom, na co właśnie muszą zwracać uwagę, co już może wywołać niepokój i taki sygnał, że tak, zapewne warto zwrócić się do specjalisty i sprawdzić, czy rozwój mowy przebiega prawidłowo.
Jeżeli na przykład są problemy z ssaniem, gryzieniem, pokarmem, tak, to można już do logopedy. Jeżeli dziecko w pierwszych miesiącach nie mówi tak, nie pojawiają się pierwsze dźwięki A, G, G, tak, nie gaworzy, nie głuży, tak, jeżeli nie reaguje na swoje imię, nie reaguje za źródłem dźwięku, tak.
Ja logopedą pracuję już 14 rok i naprawdę dzisiaj widzę, że dzieci jest coraz więcej z zaburzeniami mowy. Bo jak zaczynałam, dziecko miało powiedzmy problem z wymową głoski R i tyle, czyli minimalnie. Natomiast teraz dziecko nie wymawia szeregu dźwięków i to jest tak, że dziecko kolorów nie zna, ma problemy z czytaniem, pisaniem, dziecko nie umie opowiadać.
Czy jest też coś takiego, że na przykład trudniej zdiagnozować dziecko, które ma jakieś problemy, jeżeli na przykład ma ono do czynienia ze specjalistą, powiedzmy litewskim, a jego takie naturalne środowisko jest polskie bądź rosyjskie i jakoś inaczej ten wtedy odbiór w ogóle przebiega, no pewnych na przykład, nie wiem, zachowań czy właśnie jakichś objawów?
Ja zazwyczaj proszę rodzica powiedzieć, w jakim języku ma mówić do dziecka, bo no jest tak, że jest jeden język, on jest bardziej dominujący, ale i tak to sprawia trudność, bo coś dziecko wie w języku, powiedzmy, polskim, coś wie w języku rosyjskim i wszystko tak zebrać tą układankę jest naprawdę bardzo trudno. A rodzice no niestety nie są świadomi tego, że muszą wybrać jeden język. Jeżeli mama mówi w języku polskim, to tylko w języku polskim. A mówią tak, jak dla rodziców jest prościej. A dziecko później ma ogromne problemy.
Dobry logopeda to skarb. Wiedzą o tym dobrze rodzice poszukujący specjalistów, którzy mogliby pracować z dziećmi po polsku. Posłuchajmy ich wypowiedzi.
Zaczęłam poszukiwania logopedy dla mojego syna, kiedy miał około 3 lat. Byliśmy na konsultacjach i na zajęciach u paru logopedów, tylko że prywatnie, bo logopedzi w przedszkolach najczęściej zajmują się tylko klasą zerówkową. Z moim dzieckiem było inaczej, gdyż już od wieku 3-4 lat było jasne, że będzie potrzebował o wiele więcej pomocy niż mógł dostać w przedszkolu. I właśnie tutaj trafiłam w taką sytuację, że po prostu chcesz otrzymać pomoc, możesz na to mieć jakieś środki, a nikt nie może ci pomóc. Z jedną z logopedek mój syn nie złapał zupełnie kontaktu, a więc już nie miała szans na pomoc. Centrum Rozwoju Dziecka po prostu tak z mostu było mi powiedziane w pierwszy dzień, nie mamy specjalistów w języku polskim, ani w języku rosyjskim, więc pani jako mama będzie wszystko tłumaczyła dla dziecka na jego język. Więc moim zdaniem to jest bardzo, bardzo, bardzo nieprawidłowo. Wiedząc, jaki procent nie Litwinów zamieszkuje te tereny i dzieci w tych rodzinach też mają problemy.
Opowiadałyście na początku o swojej pracy, że wymaga ona i takiej kreatywności, i zabawy. Jak byście powiedziały, co jest najważniejsze jednak w tym kontakcie specjalisty z dzieckiem? Czy tu jednak trzeba być bardziej artystą, czy psychologiem? I jak wy tego swojego podejścia szukacie, Urszulo?
Na pewno kontakt, na pewno zabawa i tak naprawdę ja się tego jeszcze uczę, ale w terapii dzieci z wadą słuchu, w terapii logopedycznej specjalista zamienia się w dziecko. I to dziecko wewnętrzne bawi się z tym dzieckiem. Tylko przez zabawę możemy osiągnąć maksymalnych rezultatów.
Renato, a ty masz jakieś takie też swoje własne sposoby, które się sprawdzają i które wiesz, że możesz zastosować zawsze?
Dostosowuję się do każdego dziecka inaczej.
Ktoś chce pracować bardzo poważnie, z tym pracujesz, ktoś chce bawić się, no proszę. Jak mówiła Urszula, wszystko poprzez zabawę, bo dziecko to jest dziecko, dziecko lubi się bawić i my nie możemy powiedzieć, teraz siadamy przy stoliku, będziemy poważnie pracowali. Nie, ale i ja lubię z dziećmi się pobawić, dlatego to jest naprawdę przyjemność po obu stronach.
A jaka jest rola rodzica w tym całym procesie? Może znalezienie właśnie dobrego logopedy to już załatwia sprawę i problem z głowy.
Rodzic jest tym pierwszym nauczycielem. On musi być świadomy tego, że dziecko ma problem i nie trzeba czekać, zanim dziecko już pójdzie do pierwszej klasy i przychodzi dziecko z bukietem zaburzeń, niewymawianiem głosek przeróżnych. I rodzic myśli, że przyprowadzimy do specjalisty 2 razy tygodniowo, tak w średnim biorąc, i pani logopeda wszystko zrobi. Nie, przecież ja z dzieckiem pracuję i dziecko wraca do domu. Rodzic musi chcieć pomóc dziecku też w domu, też jadąc samochodem z przedszkola, jadąc do sklepu. A zróbmy tak, a powiedzmy tak, powtórzmy sylabki, poskaczmy razem. Siedzieć z dzieckiem i bawić się.
Urszulo, ty masz jakieś porady dla rodziców, które można by było stosować właśnie w życiu codziennym, pracując wspólnie ze specjalistą nad rozwojem mowy?
Taką ogólnikową rekomendację to na pewno jest współpraca. W pracy, w tej terapii logopedycznej, tak, w różnej terapii, kiedy pracujemy nad dzieckiem, tak, nad wypowiedziami, nad rozwojem poznawczym, nad myśleniem, zawsze musi być ta ciągłość. Także tutaj chodzi o systematyczność.
Na początku naszej rozmowy mówiliśmy, że wiele wyzwań jest w waszej pracy. A powiedzcie, jakie są momenty, które sprawiają wam najwięcej radości, satysfakcji? Czy są jakieś takie chwile, no nie wiem, wzruszenia może nawet, kiedy widać, że udało się osiągnąć jakiś długo oczekiwany efekt? Renato.
Tak naprawdę we czwartek z pewnym uczniem wywołaliśmy głoskę R. Za każdym razem cieszę się, jakby to była moja pierwsza wywołana głoska. I naprawdę to jest bardzo wzruszające, bo dziecko jest takie szokowane, że udało się, ty to słyszałeś, udało się. I ja cieszę się razem z dzieckiem i akurat to jest piękny moment, żeby zmotywować, no idziemy dalej, róbmy jeszcze. Oczywiście bywają te trudne chwile, ale te takie chwile radosne to pokrywają absolutnie wszystko. I oczywiście jak dziecko chętnie przychodzi i nie chce wychodzić z zajęcia, no to dla mnie jest najpiękniejsza nagroda.
Urszula, u ciebie jak to jest?
Tak, na pewno rezultat dziecka, osiągnięcie przez pracę, to naprawdę motywuje, cieszymy się wszyscy. Jak dziecko mówi, Pani Ula, a to jutro przyjdę do ciebie. A ja mówię, nie, nie, wiesz, to już tam w środę. A nie, to jutro, Pani Ula, ja do ciebie przyjdę. No to naprawdę super.
No cóż, nasza rozmowa już prawie się kończy i na zakończenie Wam jeszcze proponuję taką krótką grę. Ja rozpocznę zdanie i proszę, abyście je dokończyły tak, jak Wam to przyjdzie do głowy, bez zastanowienia. Renata. Dzieci.
To zabawa.
Urszula, ambicje.
Ambicje duże, ogromne.
Renata, cierpliwość.
Wytrwałość.
Urszula, marzenia.
Bardzo wielkie i piękne.
Renata, fantazja.
<laughs> Ciekawskość.
I Urszula, praca.
A tak dla duszy i dla serca.
I ostatnie pytanie do Was obu, a także do widzów programu Wilno łączy. Może nie tyle pytanie, co zachęta do takiej zabawy też w artykulację. Jakie są Wasze ulubione łamańce językowe? Renata.
Ja to tak najbardziej lubię kląskanie językiem i grzybek. Mogę przedstawić, czyli kląskanie konia, inaczej mówię dzieciom, że jak chodzi koń, czyli no i grzybek najtrudniejszy, ale jest bardzo ciekawy. Przyklejamy języczek do podniebienia. I z tego wywołuję głoskę ry.
A ja to lubię blinek. Jaki smaczny blinek. Oraz koszyczek.
Dziękuję Wam bardzo za podzielenie się Waszym doświadczeniem i radami, które wierzę, że mogą przydać się wielu rodzicom. Dziękuję i powodzenia w Waszej pracy.
Dziękuję.
Serdecznie dziękuję.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Moimi gośćmi były dzisiaj Renata Gerasim i Urszula Sabukiewicz. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Małgorzata Kozicz, do zobaczenia i do usłyszenia.